Ceny soi znalazły się na najwyższym poziomie od połowy zeszłego roku, to jest dziewięćset pięćdziesiąt centów za jednego funta. Po tym jak Chiny oraz Stany Zjednoczone doszły do częściowego porozumienia handlowego w zeszłym tygodniu. Chiny oraz Stany Zjednoczone uzgodniły, że Chiny znacząco zwiększą zakupy produktów rolnych. Ma to być zwiększenie do czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu miliardów dolarów rocznie, co byłoby znaczącym wzrostem w porównaniu do poziomów, które notowane były na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku. Wtedy wymiana handlowa, jeśli chodzi o zakup produktów rolnych przez Chiny ze Stanów Zjednoczonych, wynosiła dwadzieścia cztery miliardy dolarów, z czego trzynaście miliardów dolarów dotyczyło samej soi. Z kolei Stany Zjednoczone miałyby zaoferować brak podnoszenia taryf celnych na niektóre produkty, choć w dalszym ciągu nie uzgodniono, czy miałyby być przeprowadzone podwyżki na produkty elektroniczne, które miały wejść w grudniu tego roku. Niemniej soja zareagowała pozytywnie na te doniesienia, znajduje się najwyżej od połowy zeszłego roku i w przypadku e, faktycznego podpisania tego porozumienia Stany Zjednoczone mogą mieć tak naprawdę problem z dostarczeniem odpowiedniej ilości soi. Z drugiej strony Chiny mogą mieć również problem z Brazylią, od której w tym momencie dosyć sporo tej soi kupują, dlatego w dalszym ciągu niewykluczone, że soja nie osiągnie nawet tysiąca centów za jednego funta.